A teraz posłuchajmy kilka dobrych rad na wakacje.
Po pierwsze, drogie dzieci, w lesie nie godzi się hałasować ani śmiecić.
Po drugie, nie rozmawiajcie z nieznajomymi i nic od nikogo nie bierzcie.
Po trzecie, pamiętajcie, że długie kąpiele słoneczne mogą stać się niebezpieczne.
Po czwarte, kąpcie się tylko w miejscach dozwolonych i strzeżonych.
Po piąte i po szóste polecamy Wam gry i zabawy ruchowe w miejscach bezpiecznych i zdrowych.